Kwiecień nas nie rozpieszczał, maj również, chociaż dzisiaj jest troszeczkę słońca. Dzisiaj byłam na spacerze i nazbierałam jasnoty białej. I troszeczkę opowiemy sobie o tej jasnocie. Jasnota biała jest bardzo podobna do pokrzywy, ale nie parzy i nazywają ją głuchą pokrzywą. Bardzo często rośnie przy pokrzywie, więc jeśli ktoś nie ma doświadczenia, no to może ją pomylić z pokrzywą, ale szybko się powinien zorientować, że nie parzy, więc to nie jest pokrzywa, a ma takie białe kwiatki, które przed chwilą pokazywałam. Jeśli będziecie zbierać jasnotę białą, to pamiętajcie, żeby zbierać te jej czubki albo same kwiatki. Chociaż zbieranie kwiatków jest bardzo żmudną pracą. Ja zbieram czubki i zostawiam też część kwiatów właśnie dla trzmieli, dla pszczół, dla owadów, żeby dla każdego coś zostało. Później jeszcze Wam pokażę, jak ja zostawiłam takie poletko jasnoty białej. Czyli część zabrałam dla siebie i część zostawiłam dla owadów. Kiedy robiłam film na temat kurdybanka, to wiele osób pisało mi w komentarzach, żebym nie wyrywała kurdybanka z korzeniami. Wielu osobom odpowiedziałam, chyba wszystkim, że ja tego kurdybanka nie mogę mieć w tym miejscu, w którym akurat go zerwałam i dlatego wyrywałam go z korzeniami. Przed chwilą pokazywałam Wam pokrzywę, która rośnie obok jasnoty i one bardzo często rosną właśnie razem, czyli jedne obok drugich. W celach leczniczych wykorzystuje się całą roślinę, czyli liście, kwiaty i korzeń jasnoty białej. Za najbardziej wartościową część rośliny uważa się kwiaty. Niemniej jednak jest to dosyć uciążliwe w zbieraniu, więc zbieram takie wiechy kwiatowe i suszę je razem. Nie oddzielam kwiatów od liści, ponieważ po prostu nie mam na to czasu. Jasnotą białą powinny w szczególności zainteresować się kobiety, ponieważ ma świetne zastosowanie, jeśli chodzi o bolesne i obfite miesiączki, jak również białe upławy. Pomaga również w niewłaściwej pracy nerek i ogólnie działa bardzo pozytywnie na układ moczowy. Możemy ją również wykorzystywać w przewlekłych chorobach układu oddechowego, na przykład właśnie kaszel palacza. Przyda się przy wzdęciach, przyda się przy nieprawidłowym funkcjonowaniu przewodu pokarmowego, nadmierny stres, opuchlizna pod oczami. Możemy ją również stosować przy nadmiernym stresie, czyli tak jak melisa. W dawnych czasach jasnota biała była wykorzystywana przy biegunkach. Wykorzystywano jej działanie przeciwkrwotoczne.
A także stosowano w przypadku niedokrwistości. Jeśli ktoś ma problemy ze snem, to też w takim nieznacznym stopniu, ale jasnota biała pomaga. Są też przeprowadzane badania na temat, czy jasnota biała ma właściwości antyoksydacyjne. I te badania są coraz bardziej obiecujące. Jasnota biała zawiera kwasy fenolowe, flawonoidy i polifenole, a jak wiemy, one wychwytują wolne rodniki, które przyczyniają się do powstawania chorób, stanów zapalnych, nowotworów. Teraz już wróciłam do domu i powiem Wam, co ja robię z jasnotą białą. Na pewno chciałabym jeszcze raz porównać pokrzywę i jasnotę białą. I jasnota biała nie parzy, pokrzywa parzy. Jasnota biała ma bardzo ładne białe kwiatki, pokrzywa żadnych kwiatków nie ma. I te kwiatki są takie niesamowite. One mają tak jakby taką otwartą paszczę. I ja często proponuję Wam, żebyście obserwowali środowisko, naturę, z tego względu, że bardzo często, a przeważnie natura pokazuje nam, na co te rośliny na przykład pomagają. I na przykład ta jasnota biała, właśnie wracając do kwiatów, ma ten otwarty, te kwiatki takie ma otwarte. I zobaczcie, możemy to porównać do układu naszego na przykład oddechowego, tak? Czyli do ust na przykład. Ma takie otwarte usta, tak mogę powiedzieć. I wiadomo, że jasnota biała walczy z przewlekłymi chorobami układu oddechowego, tak? Chciałam Wam tutaj przekazać taką analogię, ale chyba najlepiej będzie to z orzechem. Zobaczcie, jak wygląda orzech włoski, jak mózg. I na co ma najlepsze działanie? Na mózg. A teraz będziemy suszyć jasnotę białą. Pytacie mnie w komentarzach, jak ja suszę w poszewkach. Gdzie ja to wkładę, gdzie ja to wieszam. Wkładam do poszewki jasnotę. Ja tej jasnoty nie myłam, słuchajcie. Wczoraj padał deszcz, dzisiaj jest piękne słońce i jasnota jest czysta. Ja ją tylko tak jakby osuszyłam, wyłożyłam, o tak, wyłożyłam na blat, żeby pouciekały z niej jakieś robaczki, ale robaczków nie było. I teraz nie wieszam jej w ten sposób, tylko rozkładam ją, zaraz Wam pokażę. Rozkładam ją równomiernie w tej poszewce. Ona jest tak równomiernie rozłożona w poszewce i ja ją zostawiam na przykład tutaj na tym blacie, zostawiam ją. Za chwilę ją przełożę na taras i położę ją na stoliku. Słońce, które obecnie operuje, ono jest jeszcze ma słabe promienie słoneczne, nie jest jeszcze ciepło, więc tu się nic nie dzieje, temperatura jest odpowiednia. Temperatura tutaj powinna być 40 stopni, więc my nawet o takiej temperaturze nie mamy co marzyć. I ona sobie tak przesycha równomiernie.
I dopiero później będziemy mogli ją zawiesić, żeby już zajmowała mi mniej miejsca. Teraz robię napar z jasnoty białej, czyli kilka gałązek ziela zalewam wrzącą wodą i tak zostawiam pod przykryciem około 15 minut. 15 minut, nie więcej. I piję sobie później jak herbatę. Ja używam kufla półlitrowego, ponieważ był czas, kiedy ja bardzo mało piłam i zaczęłam pić w kuflu półlitrowym i teraz wiem, że jak wypiję 4 takie kufle, no to wtedy jest ok. Czyli mamy napar, a teraz chciałabym Wam pokazać, jak można zrobić taką naprawdę pyszną sałatkę. Ja mam tutaj kilka ziarenek czosnku. Muszę to zmiażdżyć, ten czosnek. Wy możecie przecisnąć na przykład przez przeciskarkę albo pokroić czosnek. Do tego należy dodać jogurt i sól i zioła prowansalskie i sos mamy gotowy. Zobaczcie, jak ładnie rozbiłam czosnek. Ja nie za bardzo lubię używać wyciskarki do czosnku, ponieważ później ją trzeba myć i to mi przeszkadza, to mycie tej wyciskarki. Więc robię zawsze po swojemu. Dodałam teraz jogurt naturalny. Dodajemy zioła prowansalskie. Ile dodajemy, to wszystko według smaku. I sól, i zioła prowansalskie, ile dodacie, tyle będziecie mieli. Nie musicie dodawać ziół prowansalskich, jeśli coś w nich Wam na przykład przeszkadza. Możecie dodać jakieś swoje zioło, natomiast możecie nie dodawać w ogóle nic. Ten sos też będzie dobry. W międzyczasie powiem Wam, jak robić wywar do kąpieli z jasnoty białej. Bierzecie garnek 2-litrowy, nalewacie wodę, wsypujecie 2-4 łyżki jasnoty białej ususzonej, gotujecie 15 minut, później odstawiacie to na 15 minut, przygotowujecie sobie kąpiel, odcedzacie zielsko, że tak się wyrażę, i wlewacie cały ten wywar do kąpieli. Wpływa dobrze na skórę głowy, wpływa dobrze na włosy, ogólnie na skórę. Sos już przygotowany, posmakowałam, jest pyszny. Teraz zajmiemy się serem feta. A tak w ogóle to ja Wam nie powiedziałam, co ja teraz robię. Ja teraz robię sałatkę z ziół i z dużą ilością jasnoty białej. Z serem feta i z sosem, który właśnie zrobiliśmy, z sosem czosnkowym. Ser feta pokroiłam na takie malutkie kwadraciki, posypuję go bazylią i muszę całe te kwadraciki z fety obsypać bazylią.
Kiedy obsypię bazylią ser, to należy go polać olejem bądź oliwą z oliwek. Ja używam oleju konopnego, tak żeby bazylia zmiękła. W międzyczasie przemycę przepis na tonik, który możecie stosować codziennie do przemywania twarzy. Czyli nie jest to żadna filozofia. Bierzecie szklankę 200 ml, wsypujecie do niej jasnotę białą, jedną łyżeczkę, zalewacie gorącą wodą, przykrywacie, odstawiacie i już macie tonik po przecedzeniu jasnoty białej. Jak pewnie zauważyliście, że ja wybieram coś tam z tego sera, to są takie małe gałązki po bazylii. Wszystkie zioła, prawie wszystkie zioła mam swoje i bazylię również. I te zioła jak suszę, to wrzucam całe gałązki i później czasami ich nawet tych listków nie obiorę i zostają mi te gałązki, więc muszę później wybierać w trakcie. Teraz słuchajcie, przygotowywuję sałatkę. Przygotowywuję najpierw szpinak. Jak zauważyliście, ja tego szpinaku nie pocięłam, nie pokroiłam i dużo rzeczy nie kroję, a za chwilę Wam powiem dlaczego. Teraz układam podagrycznik, bluszczyk kurdybanek i ten bluszczyk kurdybanek, on jest długi, więc ja go postanowiłam porwać. I na koniec jasnota biała. Jeszcze trochę bluszczyku kurdybanku i jasnota biała ląduje na talerzu. Dosyć dużo tej jasnoty białej. Możecie sobie zrobić sałatkę tylko z jasnoty białej, ale ja lubię jednak troszeczkę pomieszać. Dlaczego ja nie kroję sałaty, nie kroję zielonych liści? Z tego względu, że ja to gdzieś usłyszałam i tak zostało mi w głowie. Jeśli kroicie sałatę, szpinak, bądź jakiekolwiek liście zielone nożem takim stalowym, to stal powoduje utlenianie się witamin z danej rośliny. Czy to jest prawda? Nigdy tego nie sprawdzałam, ale tak mi zostało w głowie. Słuchajcie, ja tutaj jeszcze dodałam do tej sałatki szczypiorek i teraz już dodaję sos. I oczywiście moja papryczka ostra. Ja bardzo lubię ostre rzeczy, więc wszystko robicie według swojego uznania, według swojego smaku. Sos nakładam tak punktowo.
Teraz dodaję ser feta. Nasza sałatka już pięknie wygląda. Dzisiaj mamy tutaj bardzo dużo cienia, ponieważ jest dosyć dużo słońca dzisiaj, ale jest wiatr, więc wcale nie jest aż tak ciepło. Sałatka jest przepyszna. Ja będę Wam przemycała wśród ziół różne takie przepisy na dania. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. I korzystajcie, bo to akurat jest super. Stokrotki. Stokrotki mają smak orzechowy. Orzechowy, rzodkiewkowy, orzechowo-rzodkiewkowy, o tak. Sałatkę już zjadłam, jakbyście chcieli wiedzieć. Smakowała, była bardzo dobra. Sałatka już gotowa, a teraz jeszcze chciałam Wam powiedzieć na temat wyglądu rośliny. Zobaczcie te kwiatki. Już tam wcześniej wspominałam o orzechach. Orzechy mają taki wygląd jak mózg i one działają na mózg. Jasnota ma takie kwiatki, jakby to były nasze otwarte usta, więc porównujemy analogicznie, o tak można powiedzieć. Działa na nasz układ oddechowy i pokarmowy. Sałatka przepyszna, cudowna. Akurat tutaj bardzo zachęcam do zrobienia sałatki. A ja jeszcze powiem, że możecie zrobić sobie z jasnoty białej nasiadówki. Nasiadówki przy stanach zapalnych, na przykład kobiety, bądź przy hemoroidach, jak macie problemy z hemoroidami. Możemy również rozwałkować taką jasnotę, ziele jasnoty białej i robić sobie okłady na dłonie, bądź robić nawet maseczki, czyli zblendować jasnotę białą z oliwą z oliwek, nawet można dodać trochę miodu i robić sobie maseczki na twarz. Świetny sposób na nawilżenie w ogóle skóry twarzy. Rozgadałam się, skończył mi się film tak naprawdę, słuchajcie, ale ja dogram Wam jeszcze tutaj, dogram Wam parę zdjęć, więc będziecie mieli na co popatrzeć. A jeszcze powiem o przeciwwskazaniach do stosowania jasnoty. Głównym przeciwwskazaniem do stosowania jasnoty jest okres ciąży i laktacji. Wówczas niezalecane jest doustne przyjmowanie jakiejkolwiek postaci jasnoty białej. Stosowanie jednak zewnętrzne jest dopuszczalne, ale pamiętajcie, wszystko z głową i generalnie po konsultacji z lekarzem. Jeśli chodzi o przeciwwskazania dotyczące ziół, to jest tak, że tak naprawdę nie ma badań na ten temat. No bo pomyślcie sobie, gdyby na przykład powiedzieli, że jasnota biała działa na nowotwór, na przykład żołądka, no to co? Kto by na tym zarobił? Poszliby, zebraliby sobie jasnotę, zjedli ją, no i co? Nikt by na tym nie zarobił, tak? Więc otwierajmy oczy i się obudźmy.
A dzisiaj cieszmy się z tego pięknego słońca pomimo wiatru. Jeśli podobał się film, zapraszam do subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o łapkach w górę, dajcie mi jakiś komentarz. I jeszcze mam tylko jedną prośbę. Zapraszam Was do wejścia na mój kanał, na film Polska, jakiej my nie znamy, flora i fauna. I tam przedstawiam park w Wilanowie. Rozpoczynam serię, taką serię niedzielną, relaksującą. Właśnie polska natura i polska flora i fauna. Więc serdecznie zapraszam. Jeśli możecie, udostępnijcie ten film, wspierajmy się nawzajem. Do zobaczenia.